Miłuj ziemię skalną podhalańską, kochaj mowę i gwarę góralską. Szanowni goście, według zajmowanych stanowisk, tytułów i pełnionych funkcji, drodzy byli i aktualni członkowie Regionalnego Zespołu Pieśni i Tańca. Bardzo, bardzo dziękuję Wam wszystkim za tak liczne przybycie. To znaczy, że w naszym zespole nie było aż tak źle, co świadczy o tym Wasza obecność. Ani ja nie byłem taki strasznie okrutny, że zechcieliście przyjść. Bardzo Wam za to dziękuję. Jubileusz to, tak jak wspaniale powiedział to ksiądz proboszcz w kazaniu, to jest okazja do wspomnień, spotkania się, do omówienia tego, co było dobre, albo co było gorsze, a także do snucia planów. 45 lat to dużo i to są też długie lata, lata czasami wspaniałe, piękne, dobre, ale też czasami trudne dla zespołu, ale także i dla mnie. Przez okres tych 45 lat przez zespół przewinęło się blisko 100 osób, nie licząc obecnych tutaj dzisiaj członków zespołu. No, od samego początku, od tego pierwszego występu zostało nas dwóch. Janik, tam siedzi pod oknem, i ja, ale również od początku, ale nie od tego pierwszego występu jest też Staszek Kurek. Staszek, pokaż się, żeby było widać. I teraz popatrzcie, przychodzili do zespołu młodzi tacy, jak ja tu patrzę na te oto dziewczyny, które mam przed sobą, a dzisiaj już są z nas stari dziadkowie. Wymiana pokoleń. No niestety tak czas ucieka, że pewno musimy robić miejsce następnym i pewnie to też kiedyś nastąpi. Szanowni goście, jak już mówiłem, przez te 45 lat jednak wiele z tych osób odeszło na zawsze. Pozwólcie, że w tym miejscu wymienię te nazwiska. Zmarła Maria Kaim, która była inicjatorką powstania tego zespołu. Też Wiktoria Zborowska, Helena Stanisz, Aniela Stelmach, Stefania Król, Urszula Włodyka, Stanisław Kwiatkowski, Józef Litwiński, Kazimierz Sroka, Józef Paweł, Marian Migura, Czesław Porębski, Stanisław Szlazyk, Władysław Stanisz, Józef Kaim i pierwszy kierownik muzyki Jan Kaim. Wierzę, że orędują za nami w niebie. Też należy tu wspomnieć wielkich orędowników zespołu, którzy przez te lata byli, a tutaj myślę o księdzu Stanisławie Krzywonosie, proboszczu Słopnic Dolnych, księdzu Antonim Wencu, proboszczu Słopnic Górnych, Marianie Ślazyku czy Krzysztofie Janiku. No, oni już tam orędują za nami. Jubileusz to również jest czas, żeby złożyć podziękowania. I pozwólcie, że to teraz uczynię. Dziękuję bardzo panu Grzegorzowi Biedroniowi, radnemu sejmiku, za przybycie i za reprezentowanie tego sejmiku, co nadaje nam taką powagę jakby urzędową. Dziękuję na ręce przedstawiciela starosty limanowskiego, Józefa Jaworskiego, ale także też radnych powiatowych, panów Stefana Hutka i Mariana Wójtowicza, którzy reprezentują dzisiaj starostwo powiatowe. I tu chciałbym podziękować, myślę, że przekażecie to akurat trzej panowie, starostwu, zarządowi za to, że starostwo bierze czynny udział w organizowaniu czy dofinansowaniu różnych imprez kulturalno-oświatowych, czy przeglądów folklorystycznych, czy różne tego typu. A w ostatnich latach bardzo jakby takim wdzięcznym jest wprowadzenie nagradzania właśnie działaczy kultury ludowej. I za to no, byliśmy beneficjentami tegoż właśnie też tych nagród. I tu należy podziękować kapitule, która przyznaje, bo członkowie naszego zespołu byli beneficjentami tychże właśnie nagród. Bardzo za to dziękuję. Chciałbym podziękować też panu wójtowi gminy Tymbark za przybycie. Wszak zespół jest chyba starszy jak pan wójt. Ale oczywiście początków nie pamięta, ale panie wójcie, wszystko to rozpoczęło się w Tymbarku i pod Tymbarkiem działaliśmy blisko 20 lat. Pierwsze stroje były zakupione 40 lat temu właśnie przez gminę Tymbark. I tu sobie pozwolę na taką małą dygresję, gdyby pan chciał odnowić to, co było przed 40 latami, serdecznie na to czekamy, jesteśmy skłonni do takich właśnie prezentów. Bardzo dziękuję panu wójtowi gminy Słopnice i panu przewodniczącemu Rady Słopnice za przybycie, także za taki dobry stosunek do nas, za zauważenie naszej działalności, na otwartość. Bardzo państwu za to dziękuję. Chciałbym podziękować też księżom proboszczom, zarówno księdzu Stanisławowi, proboszczowi Słopnic Górnych, za takie otwarcie na nas, gorące przyjęcie nas właśnie tam, ilekroć jesteśmy w Górnych Słopnicach, to zawsze plebania dla nas otwarta, też za dokumentowanie naszych występów, bo zawsze to się kończy jakąś dokumentacją. Ksiądz Stanisław o to dba niezwykle, no a także niekiedy wspiera nas też finansowo. Bardzo za to dziękujemy. Dziękuję księdzu proboszczowi Janowi, który dzisiaj przewodniczył mszy świętej, wygłosił piękne kazanie do nas i za tą otwartość. Zawsze jesteśmy dostępni, kiedy chcemy, tylko mamy ochotę na granie, czy chcemy, zawsze ksiądz proboszcz wyraża zgodę i możemy grać, czy korzystając nawet z dolnego kościoła możemy robić próby. Tutaj przyznam, że cały okres pandemiczny spędziliśmy właśnie w dolnym kościele, mając próby. I to za tą otwartość, księże proboszczu, bardzo jesteśmy wdzięczni, bardzo dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję księdzu Stanisławowi za taką właśnie otwartość, uczynność, takie dobre słowo. Zawsze nawet w tych trudnych chwilach ksiądz umie znaleźć pocieszenie, zachęcić jakoś, żebyśmy dalej trwali. Dziękuję bardzo też księdzu Kamilowi, który pomimo, że co dopiero przyjechał jakby do Słopnic, bo jest troszkę więcej jak rok, ale dał się zauważyć jako otwarty ksiądz na współpracę, chętnie właśnie jest otwarty na nas, na przyjęcie. Bardzo księżu dziękujemy i życzymy, żeby ta służba kapłańska rozpoczynała się właśnie w takim nastawieniu wesołości, ludowości, jak my to gramy i prezentujemy. Bardzo to księdzu życzymy. Dziękujemy księdzu Adamowi, naszemu rodakowi, za przybycie i odprawianie mszy, a także za taką ofiarność. No, gościliśmy w ubiegłym roku z kolendami właśnie u niego w parafii, no jeszcze jako, nie jeszcze jako proboszcza, ale jako wikarego. Myślimy, że tak będzie dalej. Bardzo dziękujemy. Chciałbym podziękować też Limanowskiemu Domu Kultury tutaj na ręce Jacka. Bardzo dziękuję, bo Limanowski Dom Kultury jest jakby naszym domem, gdzie możemy się zwracać z wszystkimi rzeczami, zawsze jesteśmy jakoś mile przyjmowani i bardzo dziękuję. Pani dyrektor mówiła, że może w późniejszym czasie nas tu odwiedzi, ale gdyby nie, to prosimy o przekazanie naszych podziękowań. Chciałbym podziękować też pani dyrektor Szkoły Podstawowej numer 1 na ręce zastępcy dyrektora pani Bożeny Franczak za to, że gości nas pod swoim dachem. No, nareszcie mamy próby, możemy odbywać w dobrych warunkach, z sanitariatami i bardzo za to dziękujemy. Oby tak było dalej, pani Bożenie. Bardzo proszę przekazać pani dyrektor, że pamiętamy o tym, jesteśmy bardzo zadowoleni. Również dziękuję pani dyrektor Szkoły Podstawowej nr 4 z Podmogielicy za przybycie, za otwartość, chęć nawiązania współpracy z nami. No, przedstawiciele Podmogielicy w zespole też są. Także bardzo dziękuję. Chciałbym podziękować też pani dyrektor Biblioteki Publicznej w Słopnicach, bo na ile ma środki możliwe, to zawsze nas wspiera i nawet w tych najtrudniejszych czasach zawsze była otwarta na nas. Dziękuję pani bardzo i myślimy, że będzie tak dalej. Chciałem podziękować również pani Marii Król, która była pierwszą kierowniczką tego zespołu, ale też we wcześniejszych latach również miała zespołów i ma tu swoich wychowanków podopiecznych wokoło, bo pani nas zaraziła tą pasją. I dziękujemy za zarażenie tej pasją nas. I w tym wypadku też chciałbym podziękować Chciałbym też podziękować mojemu bratu Marianowi za to, że zaraził mnie pasją folkloru, bo właśnie chcąc, jakby mu zazdroszcząc, że on może jeździć z Limanowami i występować, ja też chciałem być w zespole i to tak się stało. To już było dawniej, a obecnie chciałbym bardzo podziękować za to, że mam jakby informacje o tym, co dzieje się w starostwach w zakresie kultury. Bo tak to o wielu rzeczach bym nie wiedział. Bardzo za to dziękuję Ci, Marian, że informujesz nas i dzięki za to, że się
Ale
Chciałbym, idąc dalej już z podziękowaniami, podziękować naszym drogim sponsorom, bo gdyby nie wy, sponsorzy, ta dzisiejsza uroczystość miałaby wielkie trudności, żeby się odbyć. I tu chciałbym podziękować panu Józefowi Kurkowi. Bardzo dziękuję, mogę powiedzieć, tak myślę, że Józef, bardzo dziękuję za otwartość, bo ilekroć się tylko zwracamy z prośbą, jesteś pierwszy. Jesteś zawsze pierwszy, który nas pomaga finansowo. Jesteśmy wdzięczni, wiem, że czujesz tego bakcyla kulturowego, bo wyrosłeś też z kultury ludowej i ta kultura dla ciebie jest bardzo bliska. Ale mógłbyś już działalność prowadzić na terenie Tymbarku, ale zawsze nas wspierasz. Bardzo za to dziękuję. Chciałbym podziękować również pani Bożenie i Janowi Giemzik za otwartość i za takie wsparcie finansowe również. Także Agnieszce Kęska, która jest prezesem firmy Lege Artis, a która pomogła nam zdobyć środki finansowe na właśnie to dzisiejsze spotkanie. No teraz będziemy tylko, Agnieszka, myśleć, jak się z tego rozliczyć. Myślę, że uda się nam to rozwiązać. Dziękuję Ci bardzo, Agnieszka. I teraz, szanowni panowie, takie szczególne podziękowania chciałbym zwrócić się do gospodarzy tego obiektu, do pani Janiny i Andrzeja Lis, za to, że zgodzili się przyjąć nas tutaj, zorganizować to przyjęcie, ten jubileusz i tak szczerze powiedziawszy poniżej kosztów własnych. Bardzo Państwu za to dziękuję. Będziemy o tym pamiętać, naprawdę jesteśmy wielce zobowiązani. Również chciałbym podziękować Stefanowi Hutkowi za otwartość, doradztwo, no i tam umożliwienie niektórych kontaktów. Stefan, dziękuję za to. Wszystkim mediom, które do nas mogą dzisiaj obserwować, też bardzo bym chciał podziękować. Moi drodzy, podziękowań jest wiele. Dziękuję wszystkim, już bez wymieniania, ale wszystkim bez wyjątku zespołu regionalnym Słopniczanie. To również jest, przepraszam, regionalnym, który goszczą na jubileuszu Słopniczan. To również jest wasze święto, bo mamy podobne problemy, spotykamy się z podobnymi trudnościami i jesteście z nami. No nie mogą być to całe zespoły, ale delegacje są. Bardzo wam za to dziękuję, że zechcieliście przyjechać do nas. Z jednymi mamy lepszy kontakt, Z drugiej mniejszy, ale wszystkim, wszystkim bez wyjątku bardzo delegacjom zespołu bardzo wam dziękuję za przybycie, udział w naszych uroczystościach. Myślę, że będziecie się tutaj czuć i bawić z nami dobrze. A teraz, moi drodzy, pozwólcie, że zwrócę się do obecnych członków zespołu. I wiem, że tu dziewczyny na mnie będą krzywym okiem patrzyły, ale muszę wam podziękować. Muszę podziękować. I teraz zacznę tak. Chciałbym podziękować Oli, która jest kierowniczką muzyki obecną, młoda dziewczyna, ambitna, która jest kolejną kierowniczką zespołu, bo po Janie Kęsce kierownikiem zespołu był Krzysztof Kęska, obecny tutaj. Brawo, Krzysiek. Później kierownikiem muzyki była Paulina Wąsowicz, która no ze względów bodaj dziękuję Ci, Paulina, bo i wychowałaś sobie Olę. Ola, która gra, zajmuje się muzyką, ćwiczy i jest ułożoną dziewczyną pomimo młodego wieku, ale dogadujemy się, że tak powiem, choć jest to różnica wielu pokoleń, dogadujemy się. Jak tam czasami chcemy jakieś wprowadzić nowości, to ja tam z góry dupnę, cupnę, także że jest dobrze, cieszę się bardzo. Ola, dziękuję Ci za podjęcie się tej i zmiany muzyki, bo od 2020 roku gramy tylko muzyką smyczkową, co wiązało się z zmianą tonacji zespołowych, czyli śpiewem, także było troszkę zamieszane, ale daliśmy radę, jesteśmy, za to dziękuję. Chciałbym podziękować, że tak powiem, weteranom naszego zespołu, Janikowi Staszkowi. Janikowi za to, że on tak dba o zwyczaje i gwarę, że jak ja coś źle powiem, to mi 10 razy to wypomina. I ciężko jest mi tego, bo zawsze dba o szczegóły tej gwary, no z różnych powodów, ale ją umie i dalej przekazuje. A Staszkowi za to, że zawsze od lat pełni funkcję barmana i oby tak dalej, Staszek. Bardzo dziękuję stojącej obok mnie Kasi, która stanęła na czele komitetu organizacyjnego, bo też sam nie dałbym rady, nie byłoby szans. Ona to wszystko ogarnęła, pojęła, a że ma charakter ostry, krzykliwy, donośny, więc tu mnie właśnie szturcha, że mam kończyć. No to ta impreza udała się zorganizować. Bardzo, Kasiu, ci dziękuję. Chcę podziękować również serdecznie tutaj Gosi Skoczeń. Gosiu, pokaż się, żeby wszyscy wiedzieli, bo ona jest autorką tej dekoracji w tej bramie, w której ja tu stoję. I nie tylko tej dekoracji, ale zawsze dba o szczegóły, żeby w rekwizytach, które reprezentujemy na scenie, jak mają być tak jak zrobione, wytrwałe, czyste, pięknie zrobione, to jest jej autorstwa. Gosiu, za to Ci bardzo dziękuję i na Twoje ręce dziękuję wszystkim tym, którzy Ci pomagali przy wystrojeniu, bo wiem, że tam bodajże Daniel, Kacper i pewnie ktoś Nie chcę, żebym nie pominął, to wszystkim, wszystkim żeście pomagali, na twoje ręce dziękuję. Bardzo dziękuję Agnieszce, która również stoi w komitecie organizacyjnym tego zespołu. Agnieszka, też wyjdź i pokaż się właśnie za to, że za tą gros pracy, przejechane kilometry, czas prywatny, który... Powiem wam szczerze, że decyzja o organizacji jubileuszu tak zapadła na ścisłe dopiero miesiąc temu. I wszystko zorganizować w ciągu miesiąca, wiecie, boście organizowali, nie jest to łatwe. Ale za to wam bardzo dziękuję, że stanęliście na wysokości zadania. Dziękuję Celinie i Zdziskowi Załupskim za dostarczenie miodu w dużych ilościach. Bardzo to dziękuję. Zdzisek i Celinka, bardzo wam dziękuję. Dziękuję. Dziękuję Danucie Poręba, nie wiem, gdzie ona jest, gdzieś tam jest. Dziękuję, Danusia, za korboce, bunc, które nie tylko są dzisiaj tu będą na stole, ale zawsze na każdy występ to jest korboce, bunc, buchta, to jest właśnie zadaniem Danki, a nawet specjalizacja, jaka jest parzoki przy owocku obowiązkowe, które muszą być też tutaj. Bardzo wam wszystkim dziękuję i dziękuję wszystkim pozostałym członkom, których nie wymieniłem. Nie chciałbym pomijać, ale jeszcze muszę wymienić jedną osobę, która po latach wróciła do zespołu, a jest to Sylwia Ubik, która jeszcze wciągnęła tutaj męża i Sylwia, a także córka, która tu wspaniale gra na skrzypcach, Żaneta. Dziękuję wszystkim, ale dziękuję też, Sylwia, za to, co się tu za chwilę ukaże, a będzie to wielka słodkość. Jesteś autorką, myślę, że będziemy wszyscy podziwiać, nie będę zdradzał co, ale myślę, że wszyscy będziemy podziwiać. Jeżeli to się Państwu faktycznie spodoba, jestem pewien, że tak, to do Sylwii ona takie rzeczy robi. Kończąc jeszcze raz, dziękując wszystkim bardzo gorąco za przybycie, za udział i myślę, że będziemy się tutaj dalej wspaniale bawić, będziemy rozmawiać, tworzyć i żyć nadzieją, że będzie tak dobrze. No jeżeli mówiłem, że jubileusz to czas wspomnień, aktualnych rzeczy, ale też marzenie o przyszłości. No, myślimy o przyszłości. No, najbliżej będą kolendy, więc będziemy zapewne kolędować, jak co roku po świecie kolędujemy po różnych kościołach. Potem być może zagramy jasełka, co jeszcze nie wiem. No, być może mam taką nadzieję i bardzo bym chciał, abyśmy wzięli udział w takim bardzo jakby prestiżowym festiwalu w Macedonii bądź Czarnogórze, no ale to są na razie kwoty nieosiągalne dla naszego zespołu, bo to jest kwota ponad 30 tysięcy, ale myślę, że słuchający nas tutaj władze, sponsorzy, Podołają tym zadaniom. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję Wam, drodzy, bo chyba najmniej powiedziałem do Was, byli członkowie zespołu. Naprawdę jestem wdzięczny za to, że po tylu latach przyszliście, jesteście i w tak licznym gronie. Powiem Wam szczerze, że nie liczyłem, że Was tak dużo przyjdzie i jestem z tego tytułu bardzo uradowany i cieszę się, oby tak zawsze. Bo jesteście chętni, wiele osób też jeszcze innych jest, które chciały być, ale z różnych powodów, przeważnie czasem choroby, nie dały rady i nie przyszły, ale przekażcie im, jak się widzicie, jak się z nimi zobaczycie, że pamiętamy o wszystkich, staraliśmy się dotrzeć do każdego jednego, do kogo mamy jakieś dojście, adres, to do wszystkich się podali tych zaproszeń, wysłaliśmy, tu Kasia mnie poprawi, ale chyba 150, tak? Więc, no i ta odpowiedź jest bardzo duża. Bardzo wszystkim dziękuję i dziękuję wszystkim za uwagę. Już oddaję głos.